Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Foxses, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii z World War Z. No i tak, teraz sobie zaczniemy e, drugą misję z aktu pierwszego, czyli to jest jakaś krecia robota tutaj widzę. Od północy na drodze pociągu stoi olbrzymia brama techniczna. Maszynista miał wewnątrz kogoś, kto miał wziąć na siebie otwarcie tych drzwi. Co? Na siebie otwarcie tych o drzwi? Lol. Ale radio milczy. Jedyną opcją jest... A, ruszyć piechotą, dobra. Dobrze, niech będzie. E, to ja będę... W tej grze będę... O, zaczynasz C cztery strzelbą, to ja chcę tak. Ja chcę to. Zmiana aktu to nie. Ja jestem gotowy. Jestem gotowy. A jaką na człowieków? O. I gram teraz taką Karyną. A czemu ona ma pokazane tutaj, że ma... Że ma jakąś M-kę, jak nie ma? Lol. Lul. Śmiesznie. He. Dobra, robimy to. Wczytywanie logiki gry. Logika, taktyka musi być, wiadomo. A zero, aby czat tekstowy, to
This can't be good.
I don't trust this psycho.
ja nie chcę.
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat!
Ha, jak mu woła.
Roy!
Dobrze, wyjaśnię go tam. Dobra. Siu, siu, siu. No dawaj, leć tam. Halo, otwieraj. Zorientuj, czemu pociąg stoi, dobrze. Chyba gram z botami, tak mi się wydaje, bo odpaliłem grę jak...
What's going on?
Jak nikt ten...
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
Nikt nie dołączył. Ale w sumie spoko, bo boty to są głuptasy, więc tylko ja będę mógł na siebie liczyć tak naprawdę.
Stay on the radio.
<clears throat> A mam plumpkę i mam co? Mam uspa, plumpkę
There's enough for everybody.
i granatnik chyba. Halo, dzień dobry. Znajdźcie system sterowania bramą. Aha, no tak. Mogło tak być. Żeby takowy system tutaj odnaleźć.
We ain't alone.
A, już jesteście tu. O, wygałgany.
I know your ass is there.
We were too loud. Loading ammo.
Dobrze. Łe! O, ty mendo.
Couldn't get him off. Thanks.
O kurde.
Stevie, we reached a closed gate.
E, nie zmieniam w sumie brońki na razie.
Ah, yeah. Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in.
Tego gałgana walimy.
There's multiple switches to open them. Some of them are on timers. Have fun.
Check around for the switch.
No ale one przejść nie mogą. Śmiesznie.
Reloading!
Aha, bo ja muszę przełącznik kliknąć, to ja go nie klikam na razie. O kurde. Nie, tam jest nasz ziomek? Nie, no to jest ten gałgan, ale on już umyrtnął trochę. Dobra, dawaj, naklipujemy to. Pstryk.
Flip the next switch.
Pstryk. O nie! Jest ten gałgan. A co to? Dobra, dawaj, podmieniamy to.
Welcome home.
Ło. Ale rozpierdziel jest robiony here.
Stay sharp! We got a creeper!
Dobra, trochę się zaapteczkujemy.
I'm okay.
Już trochę ubytek na żyćku był, a potem się te apteczki i tak odradzają. Także git. Dobra, chodźcie, drużyna gałganów.
Get some! Another locked gate. Does anyone see a switch?
Aha, to jest teraz karabin taki. Pstryk. A, wstajecie też.
Stay together!
Dobra, typiarze.
Creeper's close!
Aha, zachęcam wszystkich do komentowania, jak wam się seria podoba, oczywiście.
Flip the next switch.
Dobra, on śpi już. Nic nie podjudza. Git. O, chyba kogoś mam na plecach? Nie, dobra, to moi za mną biegają. Drużyna pierścienia. Bardzo dobrze. Możemy trochę z tego pistolecika popróbować tutaj jakichś taktycznych strzałów. Chyba tędy powinienem przejść. O, C cztery. Właśnie, ja mam C cztery, tylko jak ją...
Heads up!
Aha.
Throwing an explosive!
No ale jak detonować to teraz?
Bastards got us on a timer.
Lol. A! To się z czasem chyba detonuje. Tak trochę.
Reloading!
Come on, we gotta hurry here.
A, dobra. No przynajmniej będę wiedział już.
Come on. Time's up. Back to the start.
Aha. No to my to na czas robimy.
Heads up! Creeper!
O kurde.
Thing is on me!
Bijcie go!
Came out of nowhere. Flip the next switch.
Dobra, bo tu trzeba speedruna robić. Ja myślałem, że tutaj to sobie można tak, wiesz.
Flip the next switch.
Tu mamy pięćdziesiąt sekund jeszcze na to. Pstryk. Pstryk. Super.
Stevie, we cleared the second gate.
Congrats. You're smarter than a sack of rotting entrails.
Myślałem, że będzie można go troszkę tutaj na pyrkę usadzić. Czemu sprintować już nie mogę tak fajnie? Zmęczyła się Bożena? Chyba trochę. <clears throat> Fajnego ma tego takiego misia na, na, na tym, na plecaku. Czy co to tam jest?
What's in here?
Co jest w środku? Właśnie, to jest pytanie. Apteczka. Wy jak macie żyćko? Nie widać waszych żyćków. Jesteście oszukańce.
Everybody good?
Dobra, śmigamy.
Let's move. Shit. I don't like this. We're completely exposed.
Stevie, I think we're in the main hub.
Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here. Use the one on the right.
O nie, nie mam C czwórek już. Najgorzej. <laughs> Elo. Ja tu przyszedłem naklikać.
The tunnel door's opening.
Dziękuję. O nie, idź ode mnie. Ty gałganie. Sprutał się tam, uciekajcie od niego.
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running.
A, mamy bronić pozycji, dobra.
Oh, I guess you'll have to uh, fight 'em without me.
Eee,
Take out that screamer!
Anybody want seconds? I got us an auto turret.
proszę bardzo, wieżyczka. O kurde. Nie jest za ciekawie.
Come to mom.
Dobra. Dawaj tą szczelbę.
Found a screamer.
Piła. Piły może nie bierzemy na razie. Yeah. Nice.
Throwing. They're powering up!
Dawaj. Uuu, nice. Dobra, ja biegnę na drugą stronę tam. A tu coś działko sobie całkiem dobrze radzi.
Anybody else?
Dobra, wyjaśniamy ich tu króciutko.
I need bullets.
O ty, kurde, z kosy go. Dawaj, masz tu ammo, ziom. Ja sobie w sumie tutaj też wezmę trochę C czwórek. Już mam na wyposażeniu, dobra. O, tam są.
Heads up!
Dobra, łap.
Throwing an explosive!
<laughs> Stryk. Nie no, te czwórki robią robotę, nie ma co.
Reloading!
Gdzie się wspinają? Tam się zaś wspinają. No, rzucaj.
Rolling out of charge!
Nie wiem, niekiedy nie chcę jak gdyby rzucić mi ta postać. Taka trochę ułomna. Z pistolecika ich. Myk, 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 myk.
I'm reloading.
Dobra, biegniemy tam, żeby kurde ich tu zblokować trochę. O kurde.
Who wants more?
Take them out! They're piling up to our level!
Dobra, z pompy. Z pompy dużo lepszy się robi tutaj rozpiernicz w taką hordę wspinających się ziomeczków. Szkoda, że nie jest napisane, ile jest czasu do końca, żeby bronić tą pozycję, ale spoko, damy radę.
I'm reloading.
Nie ma problemu zbyt wielkiego tutaj. A my mamy tam... A dobra, ja to podpalę po prostu. Spoko, można tak też. Nawet nie widziałem tego, że tam trzeba wyeliminować coś, to my tam idziemy. My tam chyba musimy iść w takim razie.
We gotta shut him up.
Ja...
I need spotted that screamer.
Ja ammo nie mam, ty. No rzucaj tam.
They're climbing up!
Kurde. Zaraz chyba biorę tą piłę, wiecie?
Oh, oh, that was beautiful. Bravo.
Who wants some?
Choo-choo!
Co, my wskakujemy na to?
All right, now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me. We each have a calling in life, love. Mine is to drive the train.
Nie można zeskoczyć na pociąg, serio.
Yours is to push buttons.
Maybe the vents are connected. I'm gonna take a look.
Before we move on.
Przejście na drugą stronę. No to tędy, no. Dobra, ja z tą piłą ganiam. O!
Come to mama.
Kurde, ale jest troszkę lipka z amunicją.
We got a creeper close by.
Nie wiem, czy mogłem tam <clears throat> ją uzupełnić.
Fan's still on.
Looks like we got a control panel here.
Dobra. Tak czy siak śmigamy tutaj.
Let's go.
A tu jest żyćko ich.
Weirdest subway station I ever saw.
To ja mogę go uleczyć.
Looks like you could use some help.
Masz, kumplu, uleczę cię.
Thanks.
Proszę bardzo. I co teraz?
Ah!
Ha, dalej przechodzimy tędy.
Watch this.
O, amunicja? Ceki. <clears throat> Dobra, ceki też spoko opcja. Ja z tego bym komuś ziupnął ogólnie. Na przykład tam w nich. Ho, ho, ho.
Out of ammo. Ugh. The lower level is filled with gas.
That pipe. Let's get up there.
Everybody.
Stay sharp. We got a creeper.
Creeper!
Inbound.
Creeper? Kurde, to co to jest? Minecraft czy co?
Ventilation is dead. We've got to fire it up to clear out the gas.
Co jest robione?
Look, another fan switch. That should turn on the ventilation.
Hey, I'm reloading. Big falling down.
Welcome home.
Uruchomcie system wentylacji, dobra.
I need bullets.
Sneaky Zeke is close.
Who wants some?
Przechodzę, elo. Proszę mi tu nie przeszkadzać, jak ja przechodzę.
Spotted We got a fan switch here.
Ho, ho.
Let's get this aired out.
You're raccoon now.
Klik.
The gas level's dropping.
Uruchomiony. Poziom gazu spada, no i gitara.
Level.
Czekaj, tędy mogę zejść jakoś? Chyba niezbyt. O nie! Gryzo się. Ktoś maloła? Nie, nikt nie maloła. A mogę się zdezynfekować. Dobra, bo mi ten, ten zrobił bzi-bzika. A w poprzedniej gierce też tak miałem.
The only way out is down. Air's good down here.
Dobra, połowa paliwa w pile.
It's not gonna be safe down there until we air it out.
<clears throat> O, karabinek jakiś weźmy. No i teraz to się mogę bawić.
Shit. This vent panel's missing a key. Stevie, what do we do?
Come on.
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
Dobra, gdzie jest kolejny system do włączenia?
Spread out and look for the key.
Tu trzeba przeszukać. Dobra, targamy tu. Nie, tu są te pierdy.
How come the gas doesn't hurt the Zeke?
Reloading.
My powinniśmy... Kurde, tam przejść jakoś, ale...
Ty, my tędy chyba.
Nowhere to move until we get that key.
Tak, ja żem źle przeszedł.
Creeper.
No nie.
Buddy!
Halo. Proszę mnie zostawić, kurde, bo ja się wywalę zaraz.
Couldn't get him off.
Osłaniajcie mnie, moje boty. Nie, uważaj, grubal.
Bolt's finally down.
Dobra.
We ain't leaving till we find the key.
Halo, panie Andrzeju?
This guy doesn't have the key.
Nie ma klucza. A ty? Ty masz klucz? On będzie miał, mówię wam.
Found the key.
Ha, widzicie?
Heading to the control panel.
Te, uciekli mi. Wracajcie tu, boty. Znaczy kumple. Lol, co to za gwizdy?
Creeper taken out.
The gas level's dropping.
Dobra.
Let's go. Next level should be safe.
A, okej, teraz na niższym piętrze będzie. Czaję, dobra, chodźcie, synki. Chodźcie, synki, bo ja już wszystko ogarniam. Tak mniej więcej. Tu trzeba naklikać.
No key here either.
Ah, what?
A wy tu biegniecie.
Come on.
Dobra.
Ah, find the freaking key.
Ło!
There's some down below in the gas.
Jakiego luja mi chciała zasadzić.
We got no choice. We gotta go down.
Ło! Elo. Myk mu.
Spotted a hazmat.
O kurde, jakżem go wybebeszył. Kurde, to jest na dole. No jak na dół zejdę, to mi się będę złe rzeczy robiły.
No key here. No key here.
No nie.
Get some!
Kurde, na oślep ich. O shit, tam jeszcze może być kluczyk. Dobra, śmigam tam.
Got the key. Coming up.
O shit.
Anyone have a med kit?
No co? Czemu się nie apteczkuję? Nie mam apteczki? No nie gadaj. No i glebę mam.
Help. I'm on the ground.
Halo, we mnie podnieś.
I need a med kit. Here they come!
I'm gone.
Somebody, patch me up.
Myślałem, że ja mam kurde aptekę. Dobra, dawaj, targaj tam na górę, ty.
What is the holdup with the key?
Pod czwórką przecież były apteczki.
Who's got a med kit?
Lol, śmiesznie.
Thank God. I was a minute from passing out. Loading ammo!
I'd like to get out of here.
Dobra.
Let's go.
Mykamy im wszystkim na pyrkę.
Right there. Head into the red tunnel.
Uh, did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about five seven. He owes me money.
Don't expect that money back, Stevie.
O kurde, ten grubol. Szybko, wszyscy w tego grubola.
Thought he had me there.
I need meds.
No ile jeszcze tych gałganów tu będzie biegło?
Reloading!
Tam na dole są apteki. Tylko weź tam zajdź, jak ja mam. Kurde, jedną... Nie wiem, piątą życia, powiedzmy. No i teraz się mogę leczyć, kurde, apteczki nie miałem przy sobie, bo na tą typiarę zużyłem. Czy tam na tego typiarza.
I'm okay.
Strzelba, nie? A może se karabin zmienimy?
I'll take what I can get.
A nie, to jest ten sam chyba. Halo, proszę się przegrupować. Wszyscy. Piotr, Karyna i Andrzej. <laughs> Gdzie ty przeteleportowali się. Dobra.
All right, let's go.
Dobra. Hops.
I guess now we go up.
Dobra, o.
Loading ammo!
Here they swarm coming down!
Move! They're throwing themselves at us!
Dobra, tu trzeba po tych butlach strzelać. Tej. Pomagam wam.
Rolling out of charge!
Ja pierdzielę, jak się rozsypują. Dziecię?
Move! Reload! They're throwing themselves at us!
Kurde, zostawcie mi kolegę. Z teamu, pajace. Dobra, śmigamy.
Ah!
Stop shooting!
Anybody else?
Reloading!
Dawaj ich. A i mamy dotrzeć tam. Jak tam ich jest milion chyba. Normalnie milion typiarzów. Dobra, dawaj, śmigamy. Jak oni zewsząd tu skaczą. O ty, co mnie bijesz? Klasy, kurde, z maczety.
Everybody get together and we'll go. Close the damn doors!
Dobra, dawaj.
Everybody good? Let's move.
No i gitarka, teraz tędy tu śmigamy. A, tej hedzika sprzedajesz, tak o.
I think we're okay.
Szybko się tu apteczkujesz, robisz sobie pyk pyk z kalafą.
I'm good.
Bierz sobie jeszcze jedną apteczkę, bo za darmo, to czemu se masz nie wziąć?
Loading ammo!
Otwierasz drzwi, tak o.
Look!
I zaraz stąd zaczną wyskakiwać chyba, co?
I bet that vent leads back to the train.
Lol, albo nie?
Stay quiet.
No właśnie, cicho tam. Kurde, gałgany.
There is enough for everyone!
Aha.
Reloading!
No kurde. No super, nie da się wysadzić tego. Dobra, ty, bo już mnie podjudziliście.
We're back in the main hub.
<laughs> Well, I've underestimated you.
Jak ja ich z kosy biorę?
If I was a betting man, I'd have just lost my ass.
Z maczety, czy co to tam jest?
Now open the door.
Let's flip the door switch and get the hell out.
Pstryk, pstryk. O, palą się gałgany. Dobrze. Dobra, śmigamy, robimy kurde speedruna.
Everybody in here now.
Let's go. Door should be opening. Throwing an explosive!
Dobra, teraz tak.
Black Friday in here!
Tędy. O kurde, ty. Mogę sobie już tu wskoczyć? Nie. Dobra, rzucimy cekę, poczekamy aż wbiegną w nią. I myk.
Loading ammo!
Zarąbiście to wygląda, jak oni tak latają.
Who wants more?
Zostaw ten pociąg. Zostaw go, nie tykaj. Nie twoje, nie rusz. Myk, myk, myk.
Shit! They're coming!
A oni z jednej strony tylko wchodzą? Chyba z jednej tylko. Mam nadzieję taką bynajmniej. Chyba że jeszcze z drugiej też. Uważaj, pa jaki biegnie narąbany chłop. Nie, tylko z jednej, dobra.
Reloading!
Łe, uważaj. Grubasku z piłą.
God damn it! Somebody!
Chlas go.
Hey! There's a tunnel boring machine next to the train! Turn it on and leave some skid marks! <laughs> Protect the train!
Jak się zachachał. Nieźle. Niezłe jest to, że ammo nie mam.
They're piling up to our level!
Loading ammo!
Dobra, kij, ja tam pociągu bronię. Wyrąbane, jak biegną na plecy, to wbiegną. O, nice. Dobra.
Out of ammo!
Kurde, zeskoczyłbym tam, a nie wiem, czy tam się później da radę wrócić jakoś. To jest właśnie ten przypał. O kurde. Mnie grubol złapał. Pomóżcie, bo mnie grubol bije. Dobra, dzięki ty.
Out of nowhere.
No, no nie, i drugi grubol nagle se przyszedł. We, ja się z tobą nie koleguję. Na pyrego, pa.
Charge!
Pull us down.
Myk go z katanki, maczetki.
They're piling up to our level!
Dobra, nice. Już wam tu pomagam, pa, jak ich na pyrę walę.
Reloading! Gas bag moving in. Hazmat down. Rolling out of charge!
Hops. No tu ich trochę mniej leci, ale też rzucimy. Pyk. Latają pod sufit. Nie no, pompa robi robotę bez kitu.
Loading ammo!
Zostaw pociąg. Dobra, lecimy z nimi. Tutaj jest dużo gorzej.
The screamer's calling in more!
O, screamer. Kurde, nie mam czym go nawet porobić.
There's more where that dropped the
Did everybody get some?
<clears throat> Dobra, ale pociągu już nie ruszają. W sumie nie.
Yeah, baby! <laughs> Oh, that never gets old!
No i gitarka.
Heading back to the train!
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come!
No.
Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Jaki typiarz.
Whoa, whoa, Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humor. Now hurry up and get on the bloody train.
<laughs> Żarty podczas apokalipsy zombie. Jaki pajac, co nie. Najgorzej. Ale misja fajna, no, bez kitu. Bez kitu, misja fajna. A z człowiekami się szybciej przechodzi. Wyjątkowa masakra. Sześć? Najwięcej zabitych wyjątk... A, wyjątkowych wrogów. Najwięcej obrażeń otrzymałem. No tak, ja się wywaliłem kilka razy. Nie, ale źle nie było. Za wina już dostałem tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Kici kici. Niezłe kici kici, ziom. Super pistolecik do strzelby, prawie level wbity. Połowa do P M I K i do karabinku będzie do końca levela, no. sto pięćdziesiąt śmiesznych punkcików. Kurde, no i fikala fą. Bez kitu. Nie no, dobrze było. Fajna misja, podobało mi się. To zrobione, to zrobione. W kolejnym odcinku robimy tą misję. Ale na razie w-, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, lajkowania, komentowania, wpadania na moje streamy, grania na nich ze mną. No i co, po prostu do bycia na bieżąco. Napiszcie, co sądzicie o serii, czy wam się podoba. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hejka!